Hej, siema, witam was z tej strony Neskot, albowiem jesteśmy dzisiaj trochę w innym miejscu, bo troszeczkę mi się gra popsuła, jak nagrywałem. Albowiem straciliście może 3-4 minuty gry, co nie było dosyć ciekawe, bo szczerze mówiąc po prostu skakałem nad jakimiś, nie wiem czym, jakimś gównem. Więc nic praktycznie nie straciliście, jesteśmy dziś w nowej lokacji, nie wiem w sumie gdzie jesteśmy, ale gdzieś tam jesteśmy, jest git. No i tutaj za chwilę spotkamy nowe potworki, jeszcze tutaj troszeczkę przyszedłem, bo właśnie. Ale ogólnie nie dało się cofnąć do poprzedniego rozdziału, więc to są gobliny Madcap. Ja to nazywam trochę inaczej, bo nazywam ja gobliny Am Czym Pom. I one, o kurde, z łyżką biegają tutaj, no ja nie rozumiem ich, dlaczego akurat z łyżką, serio, z łyżką na Alicję z nożem. Oni mają kuchenne widelce, kuchenne łyżki, a ja? Nóż, wielki, ogromny nóż. Jeszcze nawet jak mnie zaatakował, idiota mnie zaatakował, rozumiecie to? To jest coś niesamowitego, jak oni to robią, no. To jest naprawdę, no ja nie mogę po prostu z tą grą. No i kurde, i znowu daje mi tego, no, że mogę unikać ataków. A co mi z tego, że ja mogę unikać ataków? Ja o tym wiem, prawda? Proszę, jak ja unikam ładnie ataku. O. No i nie uniknąłem ataku, no. Nie udało mi się, niestety. Nie chciało mi, jakby się klawisz normalnie zablokował. Gin, cepie. Właśnie, o to chodziło, żebyś ty zginął. Chyba sam rozumiesz, prawda? Ty też jesteś też chętny do deda? Też chętny do zginięcia? No chyba tak. Chyba tak. Ty zgin. No. No jeszcze no nie, ale jak to, jak z łyżką? Co on chce mi zrobić? Nie wiem, chce mnie podrapać łyżką albo no nie wiem w sumie co on może mi robić tą łyżką. Coś niesamowitego, coś naprawdę niesamowitego, niesamowicie dziwnego. No. Kurde, nie ten klawisz. O, właśnie o to chodziło. O to chodziło, ziom. Teraz, no dobra, teraz nie zginąłeś, ale było blisko. Ale teraz już zginiesz. Już na to nic nie poradzisz, no niestety. Niestety, ale na to nic nie poradzisz, kurde. I koniec? Serio? Tylko tyle było? Tyle goblinów tamtych? Tu mogę się schować. I to... O, to mi odnawia życie, już rozumiem, okej. Ja też mogę się schować, ale wolę się nie chować, szczerze mówiąc. Mogę się mniejszyć? Mogę się mniejszyć, ona chce czkawki wtedy. Uuu, goblinek. Goblin, a to jest robot jakiś, robot. Bardzo mądry goblin. Bardzo, zrobili swojego własnego robota. Kurde, boli mnie język, szczerze mówiąc, wiecie? Musiałem się ugryźć wcześniej. Au, ale boli, bez jajek boli! Kurde, boli język. Jestem coś, co mógłbym zebrać? Nie.
Czemu to aż tyle tych kwiatów jest, jak tu nie ma z kim walczyć? A. Czyli to mi też pokazuje, szczerze mówiąc, ten... To nie oddałem mi tylko życia, po prostu pokazuje mi drogę, gdzie mam iść. Boom! Tak, ale... Hello, no... Co mi z tego, że mi to pokazało, tak szczerze mówiąc, a ty tutaj się pokazałeś, tak? Czekajcie, może gdzieś to jakaś świnka lata. Świński nos. Nie, no świńskiego nosa nie ma. A dobra, to pokazuje, no okej, no ale jak ja mogę przez to przejść? Nie mogę przez to przejść. Chyba, że... Nie, nie mogę. Chyba, że tak mogę przejść. A nie! Wolę nie próbować nawet. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Musi gdzieś tu być jakiś latający świński nos, bo to przecież nie miałoby sensu. Nie mógłbym tam przelecieć. To jest troszeczkę za daleko. Hold left control. No to ja to wiem. No to znalazłem, no i co? To znaczy, że mogę przez to sobie przejść po prostu, czy jak? Oż ty w dupę! No o tym to ja nie wiedziałem, wiecie? Kurde, to jest coś magicznego. Magiczne! Magiczne, kurde, gówno!
It could happen that way, Alice.
Naprawdę, coś niesamowitego. Jak ja przez to przeszedłem? Przecież tam nic kompletnie nie ma.
You remember poor Mr.
Dobre.
Crook died, didn't he?
Dobre, cholera. Dobre. Podoba mi się. O, tu jest nos.
Dr. Wilson rejects spontaneous combustion.
Żryj pieprz!
Mr. Dickens.
Pięknie zeżarł. Lubię Alicję, lubię, naprawdę podoba mi się Alicja. Podoba mi się. W sensie, że gra mi się podoba, no. A, kolejne garnuszki, pycha. No pycha. Jakby tam było coś do jedzenia, to wtedy pycha, ale tak to nie pycha. Czym ty jesteś platformą wyglądającą jak platforma dla... Mogę zawiść? O! Rzuciłem bombę. To jest bomba atomowa. Uwaga, uwaga tam, uwaga! Uwaga! No może i nie. Nie! Ja nie chcę tego jeszcze wsiadać. Nie! Nie wsiadaj, proszę cię, Alicjo, nie wsiadaj. Nie wsiadaj. Dlaczego ona tam wsiadła? Nie wsiadaj, kupia! Wsiadła do garnuszka. To dzbanka w sumie wsiadła. Nie chciałem, żeby to wsiadła.
The Hatter's Domain, almost as I remember it.
Appearances, as you know better than most, can be deceiving, Alice. Much has changed since your last visit.
Dlaczego ona tu wsiadła?
Dr. Bumby says change is constructive, that different is good.
Different denotes neither bad nor good, but it certainly means not the same. Find the Hatter, Alice. He knows more about different than you.
But does he know more about the difference between bad and good?
Mamy znaleźć jakiegoś ziomka, który nazywa się Hatter, który będzie wiedział coś o zmianach.
Making friends, Alice? You're as randomly lethal and entirely confused as you ever were.
Ostatnim razem, jak tutaj była, to tak to nie wyglądało i doktor mówił, że zmiany są dobre, a no zobaczymy, czy zmiany są dobre.
I've managed without you so far, Cat. Return to whatever hobbles home to you. I'll call If I need you.
Predictably rash. It's not a question of if, Alice, it's when. Now hold on, and as they say, shut up.
So typical.
Gdzie ona tam wleciała, jak tam była ściana? Była ściana, Alicjo, jak ty wleciałaś w ścianę? Bo bardziej czajnik by się rozwalił niż ty. No takim gównem prawie coś nie skakałem.
I've made more graceful entrances. I suppose I must be grateful nothing's broken.
Tylko że wtedy wyciekało z tego jakieś, nie wiem co w sumie. Pewnie dzięki temu będziemy mogli latać, jak sobie tak otworzymy spadochron. Są vents need to... Okej. Musimy to przekręcić, żeby... No dobra, no to mówiłem, że muszę tylko ten. Okej, ja wiem o tym. Patrzcie, teraz pokażę wam. Pokażę wam sztuczkę. Uhuhu! No tak, o, ona się zaraz zabije. Czekajcie, jeszcze raz pokażę wam sztuczkę. Teraz pokażę wam sztuczkę. No aktywuj ten spadochron! Albo to w sumie spódnicę.
Lissy, remember when a burst of steam blew your dress up around your neck?
Dobra. Może być.
Just outside Harrods, it was.
Tam raczej nie dolecę, nie ma szans.
Fortunate your undergarments had been laundered.
Tylko pójdę w tą stronę. Aha, bo pewnie tutaj muszę nawet iść. Mogę za... O, tu mogę coś przekręcić, wykręcić, odkręcić. Tak, żeby aktywować te gazy, trzeba po prostu aktywować takie coś. Teraz będę, to się pokażę i będę mógł skakać i będę mógł... I fajnie ogólnie będzie, no właśnie. Ty! Goblinie! Co ty kurde z łyżką to wyprawiasz? Głodny jesteś, to i coś zjedz. Może nie jedz. Odpuść sobie. Kin, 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 kin. Okej. Kin, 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 kin. Kin, kin, kin. Okej. Jest git. Jest git. Zginęły. Tak jak mówiłem, tak jak prosiłem, następne tutaj coś jest. Dźwignia. Wielka, ogromna dźwignia, która aktywowała... Co to jest? Zębatkę, żeby się przesunęła. To jest... Czemu tutaj tak dużo krwi jeszcze? To jest ładne? <gasps> Tam jest... A potrzebuję chyba klucza. A nie, czekajcie. Ja, dobra, rozumiem. To jest pokazane, że tutaj mogę wejść, że to ona jest tak naprawdę kluczem, możemy powiedzieć. Małym kluczem, który może się zmieścić w każdej dziurze. <gasps> Butelka! I wracamy. Licjo, czas wracać do domku. O nie, co to jest? A, kurde, nie teraz. Przecież wyskoczyło mi coś, kurde, że coś nie działa. No trudno, a dobrze się ciągle nagrywa dobrej to, szczerze mówiąc. Mi się wyłączyło nagrywanie, to już mi się naprawdę wkurzy. Wow! Czym ty, kurde, koniem jesteś? Ty koniem jesteś? Nie, ty jesteś kurczakiem? Pawiem? Ty paw? Nie, to nie paw, to jest, nie wiem, co, kurde, kurczak chyba. Ma strasznie wielką głowę, cholera jasna. Skąd oni wzięli takiego kurczaka? Mogę tu się przycisnąć? Wow, mogę.
Aaa! Chyba sobie jaja robisz, nie będę z tobą walczył. Nie! Tu się, Alicjo, przeteleportuj. O. O to chodziło. Czym ty jesteś, wielkim bąbelku na ścianie? To tylko lampa, spoko. Myślałem, że czymś więcej jesteś, a to nie. No, nawet nie mogę tam wejść, no fajnie. Widzieliście to? A jak... Ona sama jest zdziwiona. No tam to raczej nie wejdę, dobra. Chyba że... Nie mogę się zmniejszyć w locie. No przykro mi trochę, przykro. O, jeszcze jeden, cześć ziom. Ja cię nie widziałem, jak ty? Dlaczego ja cię nie widziałem tutaj? Ukryłeś się przede mną i nie chciałeś ze mną walczyć pewnie, no tak. Więc to twoje kurczaki tam się smażą. Pieką albo robią co robią. Coś się robią, to jest najważniejsze. Ty, widelcomanie. I ty, łyżkomanie. Chcecie walczyć? Powalczyłem. Spoko. Nie ma problemu. Widelcoman. Łyżkoman. Dobre w sumie imiona, jakby nie patrzeć. Łyżkaman. No to... Nie! Zacięło mi się i spadłem! Fuck, mały lag i od razu gra... Boom. Zepsuta. Normalnie gra zepsuta. Ale mam nadzieję, że nie będą się z nim... Nie będą się z nim walczyć, to dobrze. Dobra, aktywujemy rury. C. Lewo co przekręciła i już aktywowała. Coś magicznego. Dobra, było blisko. Aaaa! O, dobrze, doskoczyłem. Gin pieprz! Posmakuj mojego pieprza. Jestem pieprzysta dziewczyna. Ale znaczy ona jest pieprzystą dziewczyną. O! No hita zszedł. Aha, pieprz mu nie działa na zdrowie. Leci, lecesz. Czemu nie mogę tam wejść do środka? Muszę sobie pada do komputera podłączyć, wtedy będzie mi lepiej grać, tak mi się wydaje, bo sterowanie myszką jest po prostu fatalne w tej grze. Myszką i klawiaturą. Znaczy klawiatura to jeszcze okej, ale myszka to jest przewalone. Przewalone po prostu. Chyba będę zmuszony sobie podłączyć pada, bo inaczej nie wyrobię. O psa. Teraz, jak ja mam tam dolecieć? A, to się rusza, okej, to nieważne. Opa. Słyszę potwory. A, no i idą potwory. Dobrze słyszałem. O, unik miało być, głupia ty. Nie myślisz kompletnie czasami. O, dobrze. Dwóch się przyczepiło. Ty, oni mają filiżanki na głowach. Nie zauważyłem tego wcześniej. To są chyba talerze jako ten. A!
Dobrzy są. Powiem, że nie. No atakuj, dawaj, próbuj. Już teraz wiem, kiedy atakuję. Jak się trzęsą, to znaczy, że chcą atakować. Widzieliście to? Ja już przewiduję przyszłość. Ja wiem, jak to się robi. Mam się bać, że tam ktoś wyjdzie? Chyba nie. Ja wcale tam nie stałem, szczerze mówiąc. Chyba coś za mną idzie, albo przede mną. Słyszę, a nie wiem, gdzie idą. Pojawiają się znikąd, to jest niesprawiedliwe, też bym tak chciał. Idę sobie co nie i nagle pojawiam się na samym końcu levela, no, znaczy na samym końcu gry. Oh yeah, się dopiero gra. Ja zapomniałem, jak się upgrade'uje bronię, wiecie? Mi się wydaje, że to źle. Powinienem pamiętać, jak się upgrade'uje broń. Czemu ty się tak trzęsiesz przed skokiem? Coś nie tak masz z głową? Tarcza spadła z nieba. Podnieś tarczę, Alicjo. Nie, a jak chcesz podnosić, to nie podnoś. A ty czym jesteś? Czemu nie mogę? A mogę jednak do ciebie wejść. Trochę mi się naprawdę czasami gra tnie. No nie wiem dlaczego. No wkurza mnie to strasznie, mnie to wkurza. Mam nadzieję, że gra mi się nie wyłączy, bo to będzie przewalone. Przewalone. Opsa. Gdzie jesteście? O, tu są. Dobra, 1, 2. Tu są jeszcze te. O, mam tylko teraz takie coś do dyspozycji. Okej, to muszę najpierw wziąć te O2. Okej, szybko, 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 bo teraz nie pamiętam, gdzie to było. Fuck. Tam widzę ząbek. Dobrze. Udało się. A tam mogę iść? Nie. A tam pamiętam, tam byłem. O, to się też rusza. Będziemy skoczyć tak. O, nie ruszaj się. Okej. Teraz tam. O, psa. I tutaj jeszcze 3 ząbki są. Przepięknie po prostu. Bardzo ładnie. Przekręć troszeczkę, odrobinkę, tylko odrobinkę, okej, wystarczy, no. I to już aktywowałaś. No, bardzo genialnie. Genialnie. Jestem z ciebie dumny. Tam też mogę iść. Nie, chyba nie, dobra, tam nie byłem. A nie wiem, czy to jest główna droga, czy to nie jest główna droga. Nie mam żadnego pojęcia, nie ma nic opisanego. Wydaje mi się, że to nie jest główna droga. A, to nie jest główna droga, okej, to dobrze. Twój kolega zginął, a ty się nic z tego naprawdę nie robisz. Już taki obojętny jesteś. Masz wszystkich w dupie, naprawdę. Atakuj. A teraz giń. Okej. Mamy kolejne wspomnienie.
Bricks are rocks, Alice. A brick house, like water, is impervious to fire, weather, and the Of Barbary macaques, but the need arrived.
Już sporo tego zebraliśmy. Zgaduję, że 12. Zgaduję, bo nie wiem, naprawdę nie wiem. Dobrze to jednak poszedłem. Bardzo dobrze tutaj poszedłem, bo inaczej bym nie zebrał tego wspomnienia. Nie! Gdzie ty lecisz? O, było blisko. Okej. Okej. O! Ukrył się, jak się ukrył skurkowany. Czekajcie. Żry, hej, hej. Tak, to my się bawić nie będziemy, nosomanie, kurde. O, proszę, aktywował mi coś. I tam jest butelka na górze. O psa, genialnie, genialnie, genialnie. Genialnie, genialnie, genialnie. Teraz idziemy tutaj. I właśnie, jest git. I jest git, cokolwiek, gdziekolwiek jesteśmy. Gdziekolwiek, cokolwiek jesteśmy. Nie aktywowała tego spadochronu, ale dobrze dała radę trochę dolecieć. Zmniejsz się! Ty, a dlaczego ona w sumie może tak się zmniejszać jak... Bo co, bo napiła się jakiegoś płynu? Tam mogę iść? Nie, sama mam już czkawkę. Dzbano... Okojast. Dzbano okojast. Chciałem ten. Kurde, jakie to ataki wydobywa. O. Gin, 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 a gin, a nie, gin, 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 gin. O, dobrze, dobrze, dobrze. Pieprz dobrze działa na oczy, szczerze mówiąc, wiecie? Teraz się spostrzegłem. Oko. Chciałem pobawić się w piłkę naszą, albo coś. Siatkówkę też mogłaby być, szczerze mówiąc. Chyba się przegrzałeś, czajniczku. A, fuck, dobra, może nie, dobra, nieważne. Wcale tego nie powiedziałem. Kurde, oni mi zabierają jeden ptaszek życia, albo kwiatek życia, może tak też powiedzieć. A nie! No tak, to ty się przegrzewasz, nie przegrzewaj się, spokojnie, damy radę. Fuck! To strzela jakimś płynem. To herbatą strzela. A, bo on tam jeszcze na górze gdzieś musi stać jakiś jeden. Dlatego tak dużo herbaty leci na dół.
Już idę tam do ciebie, idę na górę, idę, idę, idę. Już mnie trochę uszy bolą, ała. Dobra. To pewno to jest... O, właśnie. Cześć, bank. Nie, no co ty chyba se kurde jaja robisz, nie. Jak ona tam wpadła? Ech, Alicja, Alicja. Dobra, lepiej. O kurde, są dwa. Cholera, jak atakują, no. Opanujcie się, dzbanki, naprawdę. Fuck! No nie, no. Fuck! Spokojnie, ziomy, spokojnie. Już, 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 spokojnie, spokojnie, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Nie dam rady, fuck, nie dam rady. Już, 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 już. No kurde, zwąż tą herbatą. Nie chce mi się akurat pić. O, dobrze. Dziękuję. No. A, okej. Dziękujemy. I to mi się wydaje, że będzie checkpoint, więc na tym właśnie skończymy nasz odcinek, więc na razie. Cześć i pa!